Strony. Poświęcenie, determinacja, odwaga żołnierzy, którzy działali w zakresie odzyskania przez Polskę niepodległości, to moment, który warto wspominać, bo dzięki nim zaistnieliśmy na mapie świata. Ta odwaga doprowadziła do tego, że jesteśmy wolnym krajem, jednak odzyskanie niepodległości wiązało się, może tak powiem, wiązało się z szeregiem kolejnych działań. Trudno było zorganizować nowo powstałe państwo, ale pojawiły się też zagrożenia związane z utratą tej niepodległości. Zapraszam młodzież i gratuluję przede wszystkim takiego sukcesu. Bardzo proszę również o to, byście wyłączyli telefony komórkowe, byście posłuchali, jaką historię chcą wam opowiedzieć uczniowie, chce wam opowiedzieć młodzież, bo jest to ważna opowieść, opowieść o tym, czy wszyscy cośkolwiek robimy dla Polski, czy stać nas na to, by cośkolwiek zrobić dla kogoś innego. Zapraszam uczniów.
Z okazji Święta Niepodległości zapraszamy wszystkich na inscenizację pod tytułem Przywrócić ich pamięć. Historia żołnierzy wyklętych. Dzisiaj nie będziemy mówić o wielkich bohaterach listopadowych dni, zobaczycie ich w telewizji czy też przeczytacie o nich w internecie. Dzisiaj będziemy mówić o wolności, o ludziach, dla których wolność pozostała tylko marzeniem.
1 września 1939 rozpoczęła się II wojna światowa. Z zachodu Wehrmacht, ze wschodu Armia Czerwona. Polakom pozostał honor cenniejszy od życia. Bez czołgów, karabinów, samolotów wytrwaliśmy przeszło miesiąc. Kolejne miesiące, lata to czas realizacji planu okupantów. Naród polski miał przestać istnieć. Na zachodzie obozy koncentracyjne, na wschodzie wywózki na Syberię i łagry. Co pozostało Polakom? Nadzieja i wiara, że nie wolno się poddać, że trzeba walczyć o wolność.
Najlepsze struktury podziemnego państwa. Nazwiska zastąpiły pseudonimy, bo to była jedyna gwarancja bezpieczeństwa. Na tajnych kompletach Basia poznała Tomka. To była miłość od pierwszego spojrzenia. On, żołnierz Armii Krajowej, ona łączniczka. Okupacja nie była w stanie zniszczyć ich fascynacji sobą.
Rozkwitają łąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już.
Wróć, ucałuj jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Już przekwitły pąki białych róż, przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej?
Ostatni raz widzieli się 1 sierpnia 1944 roku. Basia trafiła jako łączniczka na Stare Miasto, Tomek na Żoliborz. Oboje przeżyli, ale już nigdy się nie spotkali.
Musimy pamiętać, że wojna to też wielka polityka, w której malutcy nie biorą udziału. W Teheranie w 1943 roku czołowi przywódcy Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych sprzedali Stalinowi część Europy Wschodniej za jego pomoc w walce z Hitlerem.
Sprzedano nas za cenę szybkiego i taniego zakończenia wojny.
Pewnie, że próbowaliśmy protestować i głośno krzyczeć nie. Próbowaliśmy walczyć w obronie godności, butelki z benzyną przeciw niemieckim czołgom. Walka o godność zakończyła się zniszczeniem Warszawy i zamordowaniem milionów niewinnych ludzi.
Nadchodził nowy koń ze wschodu.